W tym rozdziale zapoznamy się z tym, w jaki sposób zmieniać standardowe skróty klawiaturowe przypisane do komend i poleceń. Oczywiście jest to związane z personalizacją programu i prawdopodobnie będziecie to wykonywać po dłuższym obcowaniu, aczkolwiek nic nie stoi na przeszkodzie, abyśmy zobaczyli, jak takie operacje wykonywać już na tym etapie poznawania InDesigna. Tak więc przechodzimy do menu Edit i wybieramy polecenie Keyboard Shortcuts. Standardowy zestaw skrótów klawiaturowych to default. Możemy rozwinąć menu i wybrać zestaw oparty na obszarze językowym, jak i zestaw, który został utworzony w oparciu o doświadczenia wyniesione z innych programów, takich jak PageMaker lub QuarkXPress. My jednak chcemy utworzyć własny zestaw, tak więc skorzystamy z New Set, wprowadzamy nazwę i wybieramy zestaw, który będzie podstawą dla nowo utworzonego zestawu. Tak więc w tym przypadku korzystamy z zestawu standardowego i klikamy OK. W ten sposób utworzyliśmy własny zestaw skrótów klawiaturowych na bazie standardowego zestawu default. Aczkolwiek możemy teraz modyfikować zestaw skrótów, wybierając konkretny obszar działania, sprawdzając daną komendę i ewentualnie dodawać nowe skróty za pomocą pola New Shortcut. Jeśli wybrana komenda dysponuje skrótem klawiaturowym, to w polu Current Shortcuts zostanie wyświetlona odpowiednia informacja. Dobrze, i proponuję zamknąć to okno, klikając OK, a następnie przejdźmy do menu Layout i zwróćmy uwagę na podmenu Pages. I tak, widzimy tutaj polecenie dodaj stronę, które to polecenie dysponuje skrótem, aczkolwiek polecenie wstaw stronę nie ma takiego skrótu. Widzimy, iż to polecenie znajduje się w menu Layout i podmenu Pages, tak więc przechodzimy do Keyboard Shortcuts i z sekcji Product Area szukamy Layout i jeśli dobrze się przyjrzymy, to zauważymy, iż tego polecenia tutaj nie ma. Jest polecenie dodaj stronę oraz skrót, który jest właściwy dla tego polecenia, ale aczkolwiek jeśli chodzi o polecenie insert, to wyraźnie widać, iż nie znajdziemy go tutaj. Wniosek jest taki, iż to polecenie musi znajdować się w innym obszarze, aczkolwiek tych obszarów troszeczkę jest w oknie dialogowym Keyboard Shortcuts, dlatego skorzystajmy z przycisku Show Set, co umożliwi nam wyświetlenie w postaci dokumentu notatnika wszystkich poleceń i skrótów, które funkcjonują w InDesignie. Następnie skorzystajmy z Ctrl F i wprowadźmy to, czego szukamy, czyli Insert Pages. Następnie korzystamy ze znajdź i widzimy, że to polecenie znajduje się w podmenu Pages, to już wiemy. Aczkolwiek przejdźmy teraz do góry i sprawdźmy, w jakim obszarze.
Dobrze, i obszar to panele. Czyli przechodzimy do Keyboard Shortcuts i szukamy właściwego obszaru, czyli panele, i szukamy pod menu Pages. W tym przypadku wszystko jest posortowane zgodnie z alfabetem, tak więc L, M, N. Widzimy Pages i szukamy polecenia Insert Pages. I skoro znaleźliśmy polecenie, to możemy teraz przypisać mu nowy skrót. Widzimy wyraźnie, iż to polecenie nie dysponuje żadnym skrótem, tak więc aktywujemy obszar New Shortcut i polecenie dodaj stronę dysponuje skrótem Ctrl-Shift-P, tak więc tylko w ramach testu skorzystajmy z tego skrótu. Tak więc na klawiaturze przytrzymujemy Ctrl-Shift-P. Następnie widzimy, iż InDesign udziela nam informacji, że ten skrót jest przypisany do dodaj stronę. Tak więc nie możemy z niego skorzystać na tym etapie. Proponuję zaznaczyć i korzystamy z Ctrl-Shift-Alt-P. I widzimy, że w tym przypadku ten skrót nie jest przypisany do żadnego polecenia. Tak więc korzystamy z Assign i skrót pojawia się w górnej części. Po wykonaniu operacji możemy skorzystać z Save, a następnie klikamy OK i powracamy do pracy. I sprawdźmy skrót, czyli Ctrl-Shift-Alt-P, co umożliwia nam dostęp do okna dialogowego polecenia Insert Pages. Klikamy OK i w taki sposób dodaliśmy kolejną stronę. I sprawdźmy jeszcze w menu i widzimy, że w tym przypadku widnieje nasz skrót. W ten sposób zarządzamy naszymi skrótami klawiaturowymi. Jeśli chcemy skasować zestaw, to wybieramy go i korzystamy z Delete Set. Dobrze, tak więc jeśli chodzi o skróty klawiaturowe, to wszystko. W następnej lekcji zapoznamy się z modyfikacją naszych menu.